Jak co roku w dniu czternastego października my, pracownicy oświaty, w wielkiej właśnie naszej wspólnej rodzinie, gdzie odpowiadamy wspólnie, razem, jak tu jesteśmy wszyscy, za oświatę w naszym mieście i w gminie Przeciszów, bardzo, bardzo z tej okazji wszystkich witam. Mam zaszczyt poprosić na środek panią Dominikę Graboń, koleżankę z sekcji emerytów i rencistów, koleżankę Janinę Gołyśniak, koleżankę Lucję Pieczyńską i koleżankę Barbarę Początek. Bardzo proszę, to są koleżanki, które dzisiaj będą uhonorowane odznaką za pięćdziesięcioletnią przynależność do Związku Nauczycielstwa Polskiego. Tak? Związek Nauczycielstwa Polskiego uchwałą Zarządu Głównego z dnia osiemnastego marca dwa tysiące czternastego roku odznacza koleżanki odznaką za pięćdziesięcioletnią przynależność do Związku Nauczycielstwa Polskiego. Gratuluję i życzę, żebyśmy się wszyscy doczekali właśnie takiego jubileuszu.
Dziękuję bardzo. Dla mnie niespodzianka. Tak, tak, tak.
Szanowni goście, może koleżanki, koledzy, przejdę teraz do ważnej uroczystości dziewięćdziesięciopięciolecia Tajnej Organizacji Nauczycielskiej. Rok dwa tysiące czternasty w kartach historii naszego związku zostanie zapisany jako rok, w którym przypada siedemdziesiąta piąta rocznica. Nadszedł czas, by z okazji tegorocznych obchodów naszego święta oddać szczególny hołd pod sztandarem Związku Nauczycielstwa Polskiego wszystkim nauczycielom tajnego nauczania. Pozwólcie Państwo, że w hołdzie uchylmy czoła minutowej ciszy, oddając im cześć.
I pragniemy złożyć podziękowania członkom związku, którzy zakończyli w tym roku czynną działalność, pracę zawodową. Koleżanka Ewa Noga, wiem, że nie jest obecna, ale bardzo proszę prezesa tego ogniska. Koleżanka Stasia Pędziwiatr, bardzo proszę. Kolega Stanisław Krzyżak, bardzo proszę. I koleżanka Małgosia Walach, bardzo proszę. Chyba nie opuściła nikogo. Ja może odczytam list kolego Kazimierzu. Panie dyrektorze, Związek Nauczycielstwa Polskiego, Zarząd Oddziału Powiatowy w Oświęcimiu w uznaniu za długoletnią działalność na rzecz szkoły, uczniom środowiska składa serdeczne gratulacje z okazji jubileuszu stulecia szkoły. Dziękujemy panu, wicedyrektorom, nauczycielom, wszystkim pracownikom szkoły, koleżankom i kolegom za wiele kolejnych lat rzetelnej pracy, wyko- wy- pracy wykonywanej z ogromnym zamiłowaniem i pasją oraz za wierność tworzeniu chlubnej od stu lat tradycji i zobowiązań szkoły wobec przeszłych, teraźniejszych i przyszłych pokoleń mieszkańców ziemi oświęcimskiej.
Nie ukrywam, że jestem zaskoczony, a i tak mi jest bardzo, bardzo miło. Z tego naszego, z okazji tego naszego jubileuszu chciałem również najlepsze jubileuszowe życzenia złożyć wszystkim, którzy do tej szkoły uczęszczali. A przecież wśród nas jest takich wielu, którzy budowali, ucząc się, budowali powiedzmy tą tradycję naszej szkoły, jej pomyślność. Serdecznie gratuluję.
Myślę, że to jest zawsze okazja do tego, żeby podziękować Państwu tym, którzy już są na emeryturze, którzy uczyli wielu z nas tutaj będących na tej sali. Żeby pamiętać o historii, o tym, o czym pani przewodnicząca mówiła, ale to jest też dzień, żeby podziękować i, i też pogratulować tym, którzy dzisiaj pracują. Bo tak naprawdę to Państwo kreujecie to młode pokolenie. Zawsze podkreślam, że przecież to młode pokolenie będzie decydowało o tym Oświęcimiu za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. Wszystkiego dobrego, wiele pomyślności i satysfakcji życzę. A na ręce pani przewodniczącej złożę ten bukiet kwiatów.
Jest mi niezmiernie przyjemnie, że mogę po raz czwarty chyba w tej kadencji z Państwem tutaj świętować. Pozwólcie Państwo, że będę to nazywał cały czas Dzień Nauczyciela. Nie zgadzam się ze zmianą <clears throat> nazwy na Dzień Komisji Edukacji Narodowej. Ja zawsze będę mówił, że to jest Dzień Nauczyciela, to jest nasze święto, Państwa święto. A z okazji Dnia Nauczyciela jest mi troszeczkę niezręcznie. Życzę Państwu i sobie, bo również jestem nauczycielem, żebyście Państwo, ci pracujący przede wszystkim, pracowali w komfortowych warunkach.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.